Cześć, przedstawię Wam dzisiaj działanie rentgenometru DP-66. Urządzenie znajduje się w drewnianej skrzynce, w której jest główny rentgenometr oraz całe wyposażenie niezbędne do jego obsługi. Mamy tu rentgenometr w skórzanym opakowaniu, przedłużka do sondy, zasilanie zewnętrzne, dwa ogniwa bateryjne i komplet worków foliowych, które ochraniają głowicę, która się znajduje w jednym opakowaniu z rentgenometrem. Po wyjęciu rentgenometra ze skórzanego opakowania musimy najpierw włożyć ogniwa zasilające urządzenie i odpowiednio je zamocować. Urządzenie, kiedy już ma zainstalowane baterie, możemy sprawdzić, czy działa podświetlenie i przełącznik od pozycji wyłączonej przez kontrolę jest pokazany zakres baterii. Widać, że jest około 2/3 naładowania i następnie skala, w jakiej będziemy mierzyć promieniowanie jonizujące, to jest od 200 rentgenów na godzinę do pół milirentgena na godzinę. Do rentgenometru również jest przeznaczona słuchawka douszna. Niestety nie mam oryginalnej, więc zaadoptowałem słuchawkę z Walkmana czy tam z telefonu i włączamy ją tutaj w ten sposób. Aby sprawdzić działanie naszego urządzenia w warunkach naturalnych jest bardzo ciężko, gdyż promieniowanie jonizujące, które to urządzenie bada, po prostu nie występuje albo występuje w tak znikomym wielkości wymiarze, że urządzenie praktycznie tego nie wykaże. Dlatego posłużymy się jakimś elementem, który takie promieniowanie wydziela. Można dużo, może to być kompas Adrianowa, mogą to być elektrody, może to być, tak jak w tym przypadku, element instalacji ostrzegającej o oblodzeniu, gdzie bardzo mała wartość tego promieniowania jest wydzielana, ale na tyle już, żeby urządzenie zareagowało. Spójrzcie proszę na skalę. Jeżeli przytkniemy sondę badawczą do skali, widać wyraźnie, że skala się wychyla. Spróbujemy badać na zakresie 5 milirentgenów.
Widać wyraźnie, że skala się wychyla. Postaram się też pokazać, jak słychać w słuchawce. Jest to bardzo charakterystyczny dźwięk takich trzasków, kiedy się zbliża sondę do urządzenia, które, czy do obiektu, które wydziela promieniowanie, promieniuje jonizująco. Możemy sobie również zwiększyć trochę to promieniowanie, więc ściągamy element, który jest z ołowiu, który tłumi to promieniowanie podczas kiedy to urządzenie nie działa. Spójrzcie teraz na skalę. Będzie znacznie wyższy poziom. Praktycznie nam się skończyła skala, więc przełączymy na wyższy zakres. Na wyższym zakresie też praktycznie skala dochodzi do końca. Posłuchajcie, jaki jest dźwięk. Bardzo mocno zagęszcza się dźwięk trzeszczenia. Tutaj z tego, co wynika, to mamy około 50 milirentgenów na godzinę, gdzie dawka bezpieczna dla człowieka to jest do 50 rentgenów na godzinę, więc to promieniowanie jest naprawdę bardzo znikome. Jednakże ze względów bezpieczeństwa założymy z powrotem ołowianą osłonę, aby to promieniowanie całkowicie było nieszkodliwe. Do urządzenia też jest dołączona specjalna przedłużka, dość prosty element, polegający na tym, że sondę się zakłada w ten oto sposób. Dzięki temu nie trzeba się schylać, aby badać różne przedmioty, czy wyżej, czy niżej. Jest to standardowe wyposażenie. Urządzenie to również służy do ładowania i kalibrowania dozymetrów indywidualnych. Jest to urządzenie, które wskazuje, czy osoba przebywała i jak długo w polu jonizującym. Ładowanie polega na tym, ustawiamy skalę na 200, czyli na maksymalną. Wkładamy to urządzenie, widać wyraźnie światło, skalujemy, aż nić kwarcowa będzie na 0 i w ten oto sposób taki dawkomierz, czyli dozymetr indywidualny jest gotowy do użycia przez około 2-3 dni. Urządzenie to pozyskałem z firmy Motoarmia. Niestety nie ma tutaj źródełka kontrolnego opomiarowania, czyli takiego wzorcowego elementu, który wydziela promieniowanie jonizujące o bardzo niskim natężeniu, ale brak jego jest spowodowany względami bezpieczeństwa, więc tylko w takiej wersji można te urządzenia mieć na rynku cywilnym.